Cześć, siemanko, z tej strony Tolkezz, witam was w moim drugim odcinku z tej serii, czyli z serii od zera do zabicia smoka dwa. Zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem oraz łapki w górę, aby nie pominąć żadnego mojego kolejnego odcinka na tym kanale lub z tej serii. A ja już bez względnego przedłużenia zapraszam was do oglądania. Jak widzicie, jest już ym, dzień tutaj, moje, mój ekwipunek się nie zmienił, tak samo jak zbroja. Ym, także no, zaczynamy kolejny dzień w tej wiosce oraz na tym e, z przepięknym jakże serwerze. Ja bym jeszcze dozbierał sobie trochę sianka. Kiedy kurde mam jedno życie, nieźle. Y, żeby... O, skończyła mi się motyka. Żeby po prostu e, chleb, z chlebek mieć ogólnie już tak na dwa odcinki mi się wydaje. Bo zaplanowane mam, tak zaspoileruję wam, że będzie około pięć, cztery odcinki z tego. Myślę, że cztery zrobię albo pięć. Przejdę sobie Minecrafta i już albo będę zaczynał znowu, znowu grę, albo z nową serią. Jeszcze dozbieramy drewienko i jakieś toolsy sobie zrobię i myślę, że będziemy już mogli iść ym, do jaskini, bo no, o to mam w ogóle, dobra, to przerobię sobie na seta zaraz. Jak widzicie, mam niestety tylko pięć sztabek, ale mam też osiem sztabek złota. Ale złoto mi się chyba nie przyda. Dobra, włożę węgiel i przepalę jedzenie. Dobra, widzowie, jak jedzonko mi się aktualnie przepala, to yy, tego, jak to się nazywa, bym poszedł yy, poszukać po tej wiosce, bo może być kowal, bo jeszcze jej tak yy, co jej nie zwiedziłem. Także no, może w skrzynkach coś być yy, ciekawego, no tu nie ma. Ale na pewno łóżka sobie wezmę potem na smoka. Dobra, ale najpierw pomyślałem, żeby sobie jeszcze troszkę chlebka dorobić. Mamy stack. Czy będziemy mieli jeszcze stack, to się zaraz okaże. Będziemy mieli.
No, prawie. No dużo mamy akurat chleba, mamy fest tu dużo. O, co, czy stakiarz? Szczerze się nie spodziewałem tak dużo y, jedzenia, y, żebym miał. <laughs> Nie. Dobra, ja ogarnę swoje itemki. Jakieś zro-, zrobię sobie podstawowy ekwipunek i włączę wam nagrywanie, widzowie, jak będziemy szukać już portalu. O, tam w ogóle widzę lawa. Lawę, że jest. Także no. Poszukamy portalu i cel na dzisiejszy odcinek to znaleźć fortecę. Jak możecie zauważyć, ja już się ogarnąłem w itemki. Minął chyba dwa minecraftowe albo jeden dzień minecraftowy. Nie chciałem was po prostu już tutaj wymęczyć, żeby się patrzyli, jak te itemki zdobywam. Yy, także... O, jeszcze znalazłem w ogóle yy, inną wioskę, jak chodziłem po tych itemkach. I taką jaskinię, gdzie jest takie drewno, takie tory są, nie pamiętam jak to się nazywa. I właśnie te itemki były, diamenty, sobie to zrobiłem. Teraz mam staffa i mam dziewięć obsydianu. I kurde, ja myślę, że opuszczamy na razie tą bazę. I ja będę chodził i szukał portalu jakiegoś. Zapomniałem jeszcze w ogóle widzowie łóżek wziąć na smoka. Także biegnę szybko po łóżko i zaraz się widzimy. Okej, jak widzicie, już wyszedłem z kolejnego domku. Mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście łóżek. I e, oficjalnie wyruszam na poszukiwania portalu. No, aby już dzisiaj znaleźć tę fortecę. Przynajmniej bastion. I żeby... No, żeby przejść już tę grę, nie? Coś się pali w ogóle. A, to zombie. Sobie go zabiję. Dobra. A nie. O, kolejnie, to zombiaki były. W ogóle dopiero teraz się palą nieźle. No i co? Płyniemy, widzowie, w dalszą podróż. Może poszukać, że znaleźć te portalo, nie? Lecimy, płyniemy, płyniemy. W ogóle nie wiem, czy w lewo, czy w prawo. Ale chyba w prawo popłynę, wiecie? Chyba, chyba popłynę w prawo. E, Portalo! Jaki jestem głupi. Ja nie widziałem. Ja pierdzielę. Portalo mamy. Całkiem szybko zda- Aha. To jest ten mój. Ja nie wziąłem ze sobą tego kilofu dobrego. No trudno. Dobra. Robimy portal jeszcze.
Dobra. Oficjalnie robimy portal. Flint and Steel. Okej. I co? Wchodzimy. Okej, ja jeszcze wszedłem do pobliskiej jaskini, mam takie coś, więc wchodzimy. Okej. Okej. No, jakieś za kolorowo to nie jest. Kurde. No dobra, szukamy bastionu. Rozpoczynam już, widzowie, oficjalne poszukiwania bastionu. Ej, Jezu, jak się przestraszyłem. Dobra. Tutaj będzie trochę walki. Dobra, po prostu biegnę przed siebie. Nie będę... Wydaje mi się, że nie będę się z nimi bił, po prostu nie. A no i ja wam zapomniałem dać, widzowie, że ja y, tego będę musiał znaleźć, żeby się dostać z Netheru obsydian, bo mam siedem. Aktualnie. Dobra, nie chcę tracić H P. I po prostu będę musiał, no, portal w Netherze znaleźć, żeby się wydostać. Albo znajdę po prostu kordy tamtego portalu, bo zapisałem sobie. Więc yy, wejdę po prostu. To tak. Um, też mogę zrobić, nie? A tu sobie damy. Na wiadro. Gonicie mnie, nie gonicie mnie. Forteca! Forteca! Ale zajebiście. Forteca. A to co? Kopiemy się do fortecy. O, pyk. Jest, a terrible fortress. Mi się podoba. Boże, jaka ona jest wielka, widzowie, ta forteca. Ja nie wiedziałem, że aż takie problemy z nią będę miał. Bo co jest? Kurde, gdzie ja mam iść? A, tutaj. Okej. I oni są chyba na górze. Idę na górę. Sprawdzić, czy oni są. Okej, już widzę. Na perspektyw modzie, że oni tu są. Jeszcze jedna sk- a nie. To skrzynka chyba. Co, lecimy? Do tyłu. Muszę gapa zjeść.
Po prostu sobie go najpierw zabiję. Kurde, nie mogę spawnera znaleźć. Myślę, że to mi najbardziej utrudnia rozgrywkę, widzowie. Dobra, widzowie, jestem. Musiałem się tutaj schować, bo mnie bla-, te blazy atakowały. I jak się nie przewidziałem, to to był spawner blazów. O, no właśnie, to farmimy. Teraz już mam dwie. Okej. Dawaj mi pałkę. O kurde, zginę. Refik. Dobra. Pijemy taktyka tutaj. Pojawiły się kolejne. Nie, ja muszę cofać teraz, jeśli się za bardzo stresuję to tutaj. Leży. Dałeś pałkę, nie dałeś pałki. No jak? Jak ja dostaję? Okej, też nie dał pałki. Nawalają do mnie. Cały czas. Też nie dał pałki. Mam cztery pałki, widzowie, na razie. Muszę go zabić. Mnie denerwuje. A już do niego nie dosięgnę. Wiem, co zrobimy. O, mam plan. O nie, zrespiły się. Jest pałka. Okej. Teraz. Zrobimy tak jeszcze. Poszerzymy. Dobra. Niech się respie teraz. Dobra, bijemy je. Uciec teraz. Pałki nie dał. Skurczybyk. Ja wiem, widzowie, że może się uważać za jakiegoś boba teraz w tej gry, ale zrobiłem to po to... O, pałka! Jeszcze dwie pozbieram. Zrobiłem to po to, aby... Aby mnie inne blazy nie atakowały. O kurde, trzy się zrespiły. Trafi. Bije, bijemy.
To muszę szybko. Mam dziewięć. Szybko. Kapsuła. O Jezu. Mam dziewięć pałek. Więc git mi się wydaje. Teraz muszę iść szukać bastionu. Także trzeba jakoś wyjść z tej fortecy. Okej. O Jezu. Się przestraszyłem. Dobra, wiem jak zrobimy. O tak. I uciekamy. Teraz pozostaje nam znaleźć bastion, widzowie. I jesteśmy w domu. W domu tak naprawdę, no tak. W domu. Patrzcie, jak ten biom jest ładny. Jaki ten biom jest ładny, no. Sorry. Jezu. Tam świnka była. No dobra, walić. Naprawdę. Coś, to, to prawda, że się to w Netherze tak szybko rozlewa? Oj. To prawda. <laughs> No to co, widzowie? Mam już taki ekwipunek, dziewięć blaze rodów i ja teraz szukam bastionu. Także, no, myślę, że łatwo nie będzie go znaleźć, jak tu była forteca, także, no co? O kurde, świniak. Zabiegł, poczekajcie. Ale strefka, dobra, dead. No co? Ja szukam e, dalej e, bastionu, nie? No ładny jest ten biom, naprawdę widzę, mi się podoba. Kurde, nie wiem, ten bastion jest chyba naprawdę trudno znaleźć jakoś. Nie ma przejścia, dobra, skoczę. Okej, tu się podbudujemy. O nie, skuszo. Ej, skuszo. Co jest? Dobra, podbudówka. Bastion, bastion, widzowie, bastion, bastion. Lecimy, widzowie, do bastionu. Co jest? O nie, jaka straszna muzyczka, ja się boję, kurde. O Boże, prawie bym spadł. Lawą. Niebezpiecznie takie bliżej robić. O kurde. Musimy wejść. Tu jakoś. Nie, nie zrzucaj mnie.
Mam coś złotego? Kurde, tam złoto było. Nie wiem, czy się cofać. No widzowie, się cofnąłem, na szczęście. Ta forteca była blisko, mam już złoto. Those were the days. Dokładnie tak, bastion. Okej, okay, dobra. Gdzie oni są? Myślę, że złota nie mam. Kurna. Złota nie wziąłem, dobra. Ze skrzynek wezmę. Się będę... A bez kitu, bo to w skrzynkach są. Ja się będę... Y, z nimi tradować. Boże, się przestraszyłem. Dobra, skrzyneczka. Soul Speed dwa. Przyda mi się. Nie no, denerwujesz mnie już. Dobra, dead. No nie, Irona to nie chcę. Na razie mi się nic stąd niestety nie przyda. Dobra, druga. Obsidian. Tak jest. Dobra, mam nawrócenie. Ale ja ich też nie mogę zabijać, żeby się potem z nimi wymieniać. Kurna. Dobra, strzał biorę za to, a złoto wezmę za mapę. Tok. A mam pomysł tak. O, golden helmet mam jeszcze jeden. Jakim to rzucę? Nie, a to chyba nie tym. To chyba temu muszę. Aha. Dobra. A czemu ty mnie bijesz? Kolego. Biją mnie. Co jest? Dobra, przechodzimy sobie elegancko. Ile złota. Knockback dwa już. Dobra, biorę to. O, jeszcze refik. Co sobie wezmę? Debris. Dobra, Hidden in the Depths. Mamy. Ale mi debris jest niepotrzebny.
To jest mi potrzebne teraz jak najbardziej i strzały. Nie, tego nie chcę. O. No i muszę się z nimi tutaj jakoś potradować. Się bije, świnia, co jest? Kurde. Co to mi tylko niszczysz, śmieciu? No oczywiście żartuję, świnko. Dobrze, ja tu ogarnę złoto i wam włączę nagrywanie, bo trochę mi to zajmie, żeby się z nimi potradować za perły. Także no widzowie, tak wygląda moje tradowanie. Mam na razie trzynaście pereł. Rzucam im jeszcze golda. Co? Ale mi dał! Co jest? Ale ja mam dużo pereł, widzowie. What the fuck? Co się dzieje teraz? Co tu się stało? Ja pierdzielę. Dobra. Jeszcze ile mam obsydianu w ogóle, przepraszam. O Jezu. Może po co wy mi to dajecie? Dobra, to to już to wam oddaję. Barykaduję was. Rozkopuję. I co? Widzimy się w normalnym świecie. Dobra, widzowie, ja już buduję portal, żeby wyjść z netheru, kurna. Niesymetrycznie zbudowałem. Dobra, ja po prostu tego nie kopię. Tylko stawiam raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Krzesiwo. I lecimy. Dobra, i uwaga, gdzie następny? Uwaga. I jesteśmy. Dw- o Boże! dwadzieścia trzy tysiące. No powiem wam, że jest potęga, naprawdę na tych kordach jest potęga. To na tyle z tego odcinka. Dziękuję wam, widzowie, za ten odcinek. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania z dzwoneczkiem mojego kanału, aby nie przegapić żadnego innego kolejnego odcinka z tej serii. Także kolejny filmik powinien wam się teraz wyświetlić na ekranie, a ja się z wami żegnam. Siema.